Alleluja. Wywyższamy Cię. Dajmy Bogu chwałę i cześć. Modlimy się o postawienie ochrony koło każdego z nas. Powiedziałeś, że Anioł Pański stawi obóz wokół tych, którzy się boją, niesie im uwolnienie, niesie im ochronę, niesie im zbawienie, niesie im pomoc, niesie im cuda, znaki, przełomy, prosperity i tak dalej. Uwolnij to wszystko, tak jak Deuteronomium 28 mówi, modlę się o prowadzenie i działanie, modlę się, żeby to, co było powiedziane wcześniej, żebyś pobłogosławił to, co jest powiedziane dzisiaj, abyś pobłogosławił i żeby te rzeczy dotarły do tak wielu ludzi, jak potrzeba, bo Ty wiesz, kto ma słyszeć, wiesz, kto potrzebuje tego usłyszeć i tak dalej, i tak dalej. Więc modlę się, by chwała Twoja przyszła i daj mi wszystko, co potrzebuję, żeby to kazanie głosić dobrze. Daj mi, żebym głosił to mocy, daj mi, żebym głosił to według prawdy, daj mi, żebym wiele, wiele oczu otworzył dzisiaj tym kolejnym kazaniem. Nie chcę, żeby moje kazania były jakieś kolejnym kazaniem, jakieś kazaniem odpisanym z internetu, albo kazaniem, które ktoś tam powiela i tak dalej. Chcę, żeby Bóg sam działał i sam mówił, bo wtedy jest to, ma to sens. Każdy z was, jeżeli zaczniecie Boga szukać, będziecie nalegać, Bóg wam da to, o co prosicie. Więc modlę się teraz, żebyś otworzył oczy. Chcę jeszcze przyjaciel, to chciałem przeczytać w tym kazaniu. Teraz i kiedykolwiek kto będzie to słuchał, i modlę się, żebyś uwolnił moc Ducha Bożego, która pokaże prawdę w imię Chrystusa Jezusa. Amen. Startujemy, bo nie mamy czasu jak zwykle. Nie mamy niestety 3 godzin na kazanie, bo tyle by trzeba było głosić. 3 kazanie na każde kazanie i wtedy byśmy prawdopodobnie dużo rzeczy powiedzieli, ale mamy ograniczony czas, więc będziemy jechać. Dzisiaj chciałem taki trochę ciekawy, kontrowersyjny, jakkolwiek to nazwiecie, kazanie pod tytułem Dwie nieoficjalne denominacje, w cudzysłowie denominacje katolicyzmu. Chcę powiedzieć o tym, o czym wielu katolików wie, większość katolików wie, ale nie chcą się przyznać. I chciałem o tym troszeczkę pogadać, żeby to trochę na świat, trochę to pokazać, żeby ludzie mogli zrozumieć, co się dzieje historycznie i według faktów, jakie są, nie według propagandy, która jest głoszona. Musimy w naszym życiu oddzielić to, co jest propagandą, to, co ktoś chciałby, żeby ludzie wierzyli, a to, co jest faktem. To, co jest faktem, to ludzie mogą potwierdzić. Więc modlę się, Duchu Boży, działaj i niech to, co będzie powiedziane, ma wpływ, pokaże ludziom prawdę i przede wszystkim pokaże to na światło dzienne, bo te rzeczy są, ale wielu ludzi nie chce mówić. Nie chce mówić. Zmowa milczenia jest porządkiem dziennym u wielu, a jednak powiedzmy parę słów, powiedzmy parę rzeczy, które Otworzą nam oczy, które nam pokażą pewne rzeczy. Taką postawą papieską jest i ekumeników, że zacznę od tego, że denominacja musi oznaczać coś złego. Poza tym, że oni nazywają reformację, że była czymś złym, tak ją pokazali. Nie nazwali ją dosłownie złym, ale nazwali ją podziałem i tak dalej. I również zabieganie katolicyzmu pośród protestantów od przynajmniej, ja to było wcześniej już, ale od przynajmniej 1965 roku, możecie sobie policzyć, bo nie mam czasu, ile to już lat minęło, ile oni już zabiegają, żeby protestantyzm dostosować i protestantyzm zmienić, żeby wyglądał, jak katolicy chcą, żeby wyglądał. Jak ktoś to nie wierzy, to musi się szybko obudzić. I pomimo tych wszystkich rzeczy, w samym katolicyzmie, bo my rozumiemy, jako wierzący, jako protestanci w duchu środkowcy charyzmatycy, katolicyzm tam się dzieli na rzymskokatolicyzm, grekokatolicyzm i jakieś tam jeszcze polskokatolicy i jeszcze jakieś różne, różne, różne rzeczy są, prawda? Różne tego, co sam fakt to nie jest denominacja stricte, prawda? Bo i chcę zaznaczyć, że katolicyzm nie jest denominacją protestancką. Panie Copeland i Duplantis i inni. Nie, nigdy nie było. Nie było nigdy denominacją protestancką. Ale sam katolicyzm ma dwie ukryte denominacje, dwie ukryte fakcje, dwie ukryte podziały, które są, no, starają się tych podziałów nie uwypuklać, ale od przynajmniej 1965 pojawiły się fakcje dwie. Bo w katolicy nie przyznają się, większość katolików w ogóle nie wie w co wierzy, nie wie, nigdy Biblii nie czytała, bronią czegoś, co nawet nie wiedzą, o czym mówią. To jest większość katolików. Ja bym powiedział 80-90% katolików. Później są z 10, 20, może 20% jakichś takich nawiedzonych, hardkorowych, którzy są głęboko w tym systemie, którzy są, wiecie, pełni tych demonów i oni tym wszystkim, wiecie, próbują tymi masami katolików po prostu w jakiś sposób manipulować. Ale, bo nie mamy dużo czasu, taka nieoficjalny podział, to nie znajdziecie w żadnej encyklopedii.
Powtarzam jeszcze raz, próżno szukać tego podziału w oficjalnej encyklopedii, ale jeżeli zrobicie troszeczkę zabieganie, jeżeli zaczniecie modlić, jeżeli będziecie reanalizować, co się dzieje, to zobaczycie, że w rzeczywistości, w naszych czasach, w 2019 roku, i to trwa już od przynajmniej 1965 roku. Pierwsza rzecz, którą chcę powiedzieć, bo nie mam czasu, to że Sobór Watykański II nie był radosny dla masy, całych mas katolików. Nie był. Większość z nich była zaszokowanych. Co papiestwo wymyśliło? Kto nie słyszał z protestantów o Soboru Watykańskim II, to jest to, kiedy oni jawnie ekumenizm uczynili jako oficjalną doktrynę Kościoła, ich fałszywego Kościoła katolicyzmu, ale widzieliśmy, pomimo że ten Sobór Watykański był uczęszczany przez jakieś różne głowy religijne, różnych fałszywych religii, również wielu pastorów było zaproszonych, którzy już byli, wiecie, skoro, <laughs> można się domyślić, skoro w 1965 oni, wiecie, debatowali tam 62 do 65, musicie zobaczyć, że to zwiedzenie ekumeniczne, które oni szykowali, on dużo wcześniej musiało powstać. Minimum 10 lat przed tym, jak nie więcej. Pomimo tego całego rozmachu prasa się zapisywała, ówczesna prasa w 1965, o jak katolicy to, katolicy tamto i pastorzy o postaci, którzy przyjechali z tego soboru, zaczęli krzewić w tym duchu, który tam był, zaczęli krzewić tę doktrynę papieską, doktrynę ekumenizmu pośród protestantyzmu. I to jest krzewione od 1965, więc sobie policzcie szybko ile lat. A już wcześniej były podchody, już wcześniej papiestwo zrobiło tak zwaną Światową Radę Kościołów, żeby to była organizacja, która miała wyprać na mózgu protestantów, żeby się połączyła z katolicyzmem. Bo nic innego ta organizacja nie była zrobiona. I to ją sfinansowali według Alberto Rivery, słynnego byłego jezuity, który był bardzo blisko tych rzeczy, bo musicie zdać sobie sprawę, przeciętny katolik o tych rzeczach nie wie. Przeciętny katolik nigdy nie czytał większości tego, co katolicy zrobi, dlatego jest to zbyt skomplikowane, jest to odradzane, bo w katolicyzmie mówią im, żeby te rzeczy, sprawy ich tak zwanej w cudzysłowie wiary, było zawsze w rękach księdza.
Proboszcza, biskupa, arcybiskupa i innych tytułów, które większość z nich i każdy z nich nie ma prawa bytu. Ale oni taką hierarchię mają. I 1965 rok był, można powiedzieć, kiedy z jednej strony agenci papiescy wytrenowani poszli do wszystkich denominacji protestanckich. Zobaczcie, co się porobiło od 1965 do wszystkich denominacji protestanckich. Cokolwiek, nawet poszli do jakichś tam zupełnie takich, gdziekolwiek się dało. Zobaczcie, co oni porobili od tego czasu. Ale w katolicyzmie powstał cichy. Bo oni to próbowali tłumić, bo oni to próbowali represje stosować, bo oni ich straszyli, że jak będą robić jakieś rzeczy, to Kościół zabijają i tak dalej. I powstała taki rozłam, powstał taki nieoficjalny. Powtarzam, tego nie ma w prasie, tego nie ma, jak katolicy oglądają jakieś tam, wiecie, ten religijny, wiecie, religijny szał, te bałwochwalstwo i te różne programy i tak dalej. Tam tego nie ma, ale w 1965 rzymskokatolicyzm, przynajmniej rzymskokatolicyzm, no, podzielił się. Podzielił się i te podziały oni zawsze próbują, wiecie, zatuszowywać, udawać, że tego nie ma, robią propagandę, zastraszają ich, że ich wyłączą z kościoła i tak dalej, i tak dalej. Ja nie bronię absolutnie ani jednej z grup, tylko chciałem zobaczyć, zwrócić uwagę, że takie coś jest. I kiedy nam głoszą, że ekumenizm jest dobry, sami katolicy z powodu ekumenizmu się podzielili. I są dwie fakcje nieoficjalne. One się jakoś nie nazywają, chyba że się nazwali, ale chyba raczej nie. Ale ogólnie są katolicy, którzy utrzymują swoją postawę na temat tego, co oni wierzą sprzed Soboru Watykańskiego, czy drugiego Soboru Watykańskiego, czy Soboru Watykańskiego drugiego, jakkolwiek to się poprawnie nazywa, i po. To są dwie fakcje, które dzisiaj funkcjonują. I te fakcje się ścierają <laughs> i widać te podziały, kiedy no na przykład współczesny papież, ale i wcześniejsi papiestwo, wcześniejsi, którzy od czasu, szczególnie 1965, to był dla wielu katolików coś nie do zrozumienia. I oczywiście już nie mówiąc o słynnej intronizacji Lucyfera w Watykanie, o której nawet słynni katolicy egzorcyści mówią. Słynni jezuici, którzy są niezbawieni, którzy nie poznali Pana Jezusa, którzy siedzą w tych rzeczach, ale oni wiedzą o tym. A nam chłam ekumeniczny przyniesie po zborach.
Przynieśli go do metodystów, przynieśli go do baptystów, przynieśli go do reformowanych. Przynieśli do wszystkich denominacji, jakich mogli na mapce sobie umieścić, po to, żeby ich przeciągnąć do tego, co papież wymyślił. Razem i te same wartości, które są Unia Europejska krzewi. Teraz im bardziej papiestwo jest, odstępuje od tych konwenansów katolickich, od tych różnych ich zaleceń, od tych różnych ich przykazań, które oczywiście nie mają nic wspólnego z Biblią, bo to są ludzie niezbawieni, trzeba wiedzieć o tym. Tym widać ten podział. Widać ten podział. A więc są katolicy sprzed Soboru Watykańskiego II, taką mają postawę, oni nie uznają tych rzeczy i cała masa, to jest to, co widzicie, to są ci, którzy, wiecie, widzicie Cerońskiego, widzicie tak zwanych pseudoprotestanckich muzyków, jak grają cały czas na wszystkich niebiblijnych katolickich świętach i tak dalej, i tak dalej. Jest oficjalne starcie od tylu lat. Bo papież pcha ku ordynacji kobiet, papież pcha ku tym wszystkim socjopatycznym zachowaniom, które dzisiaj świat próbuje na ludzi naciskać. I stąd jest ta walka. Zapraszam na następną część.